Ostrołęka jest położona nad Narwią w północno-wschodniej Polsce na Nizinie Północno-Mazowieckiej. Leży na skrzyżowaniu dróg z centrum i południa kraju na północny wschód. Historia miasta sięga XIV wieku. Ostrołęka zwana była niegdyś miastem królewskim, a dzisiaj to prawie 60-tysięczne miasto i znaczący ośrodek kulturalny, przemysłowy i usługowy. Jest jednocześnie miastem o przebogatej historii i wspaniałych tradycjach patriotycznych. Odwiedźmy zatem w ratuszu dzisiejszego gospodarza Ostrołęki, pana prezydenta Janusza Kotowskiego.
Zaangażowanie samorządowe, czasem postrzegane jako tylko taka służba urzędnicza, to jest wielka przygoda. Chociaż w niedużych miastach nie jest łatwo łączyć dbałość o codzienne sprawy, o dziury w jezdni, a właściwie o łatanie dziur w jezdni, o proste chodniki z tym, co może być służbą wychowaniu młodych ludzi, co może być też jakąś powinnością choćby wobec historii, wobec tych, którzy byli przed nami. My w Ostrołęce próbujemy te rzeczywistości łączyć. Z jednej strony chcemy budować jak najwięcej ulic czy placów zabaw, a z drugiej chcemy też, żeby piękna historia tej ziemi, piękna historia ludzi, którzy tutaj od wieków są wierni Polsce, wierni Bogu, wierni wartościom największym, żeby ci ludzie byli wciąż przypominani, żebyśmy o nich pamiętali. Inicjatywą tu środowisk naszych sprzed kilku lat było tworzenie Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Ta ziemia, ziemia ostrołęcka jest jakby wprost ziemią, gdzie szczególnie trzeba pamiętać o naszych bohaterach. Opór wobec narzucanej władzy komunistycznej był tutaj powszechny. W Ostrołęce, na ziemi ostrołęckiej ludzie chcieli żyć zgodnie z polską tradycją, z największymi wartościami, a nie z tym, co komuniści próbowali nam narzucać. Wielkie było bohaterstwo i wielka ofiara. Stąd dla nas w środowisku samorządowym, w środowisku też kulturalnym, powiedziałbym, było rzeczą naturalną, że trzeba tym wielkim, niezwykłym ludziom stworzyć miejsce, gdzie można będzie o nich mówić, gdzie będzie można ich ideałami jakby obdarzać czy inspirować młodych ludzi. Stąd próbujemy budować Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Nie jest to łatwe, ale dzisiaj mamy poważną pomoc strony rządowej. Pan premier Gliński zadeklarował wsparcie. Mamy to wsparcie i wiemy, że wysiłki samorządowe, wysiłki środowiska wreszcie spotkały się też z troską państwa. Wcześniej tak nie było.
U podstaw pomysłu budowy Muzeum Żołnierzy Wyklętych nie stoją jakieś nadzieje na szczególną promocję miasta. To jest ważne, ale na drugim miejscu. Przede wszystkim kierujemy się poczuciem jakiejś powinności wobec tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Nie chcemy mówić o aniołach, chcemy mówić o żołnierzach wiernych Polsce, marzących o tym, żeby Polska była faktycznie niepodległa, żeby ludzie żyli w prawdziwej wolności. Poseł Arkadiusz Czartoryski, senator Robert Mamontow, wielu samorządowców, pan dyrektor Jacek Karczewski. To są ludzie, którzy stoją u podstaw tej idei, którzy wspólnie budują muzeum. Mam nadzieję, że do Ostrołęki, do tego szczególnego miejsca przyjadą ludzie chcący szukać polskiej historii inspiracji. Młodzi i dorośli, którzy powiedzą dla tych ludzi, którzy byli przed nami, którzy życie oddawali, my dzisiaj powinniśmy żyć godnie. O nich pamiętać, ale też współtworzyć wolną ojczyznę.
Chodzi o to, żeby o żołnierzach wyklętych nie tylko pamiętać 1 marca i w okolicach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ale o to również, żeby w ciągu roku ta edukacja była prowadzona.
Bardzo mi miło, że mogę uczestniczyć w tym jakże ważnym projekcie. Słyszałem, że powstaje kanał telewizyjny, który jeszcze zdaje się nie ma nazwy, ale to jest sprawa wtórna, poświęcony i działalności muzeum, i idei żołnierzy wyklętych niezłomnych. To jest, jak sądzę, pierwsza tego typu inicjatywa właściwie na świecie, <laughs> bo przecież nikt wcześniej się nie zajmował w ten sposób naszymi bohaterami, którzy walczyli o wolność z komunistycznym okupantem. Myślę, że to jest i samo muzeum, i idea tego kanału telewizyjnego jest rzeczą niezwykłą.
Muzeum Żołnierzy Wyklętych to jest instytucja, która powinna powstać dwadzieścia kilka lat temu. W innych krajach postkomunistycznych, gdzie wydawało się, że były gorsze warunki, dawno się z tym uporano. Natomiast u nas tego nie ma, dlatego że bardzo łagodnie Polska przeszła z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej w Trzecią Rzeczpospolitą, bez wymiany kadr, bez wymiany instytucji, bez zmiany w świadomościach, bez zmiany programu nauczania. Druga strona w Polsce, czyli utrwalacze władzy ludowej, ale przede wszystkim ich dzieci, ich wnuki, są bardzo mocno usadowieni, mają świetne posady, siedzą we wszystkich dziedzinach tych, które są najważniejsze dla naszej teraźniejszości i przyszłości. I oni po prostu pilnują, żeby ich życiorysom, życiorysom rodzinnym tak naprawdę nic się nie stało. Trudno sobie wyobrazić takie muzeum, które by funkcjonowało bez szczególnych postaci, bez pokazania sylwetek, zdjęć, ale także ich biografii, ich osiągnięć. Na przykład major Andrzej Rudolf Czajkowski, pseudonim Garda, bohater Powstania Warszawskiego, bohater wojny obronnej 1939 roku, cichociemny, zamordowany po wojnie w Mokotowie, przecież miał odpowiednika, w cudzysłowie, po drugiej stronie. Ktoś go mordował, ktoś go skazał. Tym sędzią był kapitan Stefan Michnik, więc jeśli pokazujemy sylwetki bohaterów, to jednocześnie w takim muzeum musieliby się znaleźć antybohaterowie, czyli zbrodniarze. Dlatego tego muzeum nie było, dlatego powstaje z takimi oporami i dlatego druga strona tak walczy o przeszłość, bo oni walczą o teraźniejszość i przyszłość tak naprawdę.
To naprawdę jest konieczne. To muzeum to świetna rzecz, to jest pamiątka na wiele pokoleń ludzi. To ci ludzie z pokolenia na pokolenie będą wspominać, że tu w nim przebywali żołnierze wyklęci, a teraz jest muzeum. Chciałbym jeszcze coś wstawić do tego muzeum, ale mogę tylko sztandar wstawić, z którym chodziłem i chodzę 22 lata. Sztandar Bóg, honor i ojczyzna.
Dla mnie człowieka, który przeżył i pamięta historię naszą, poczynając od 1939 roku, przez okupację, po okupacji i do czasów dzisiejszych, te muzeum jak najbardziej. To po prostu dla mnie szczęście jest, że ja dowiedziałem się o tym, że to muzeum powstaje i będzie przedłużało i uwidaczniało pamięć o tych Polakach, patriotach, którzy walczyli o wolną, suwerenną, niepodległą Polskę. Okres od 1939 roku, od wybuchu wojny po dziś dzień jest zakłamywany. Historia nasza jest wypaczona. Wręcz nie uczono w szkole tego, co powinno być uwidocznione. Czyli starano się zacierać ślady, zacierać polskość, zacierać pamięć, bo ja od dziecka pamiętam, kiedy w szkole podstawowej pytano i uczono, kto ty jesteś? Polak mały, jaki znak twój? Orzeł biały i tak dalej. I uczono pieśni patriotycznej, pieśni polskich i pieśni, których ja dziś nie słyszę prawie, nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Tego mi brakuje, bo uczciwość, prawość zawsze mi przyświecała przez całe moje życie, przez I to po prostu staram się wypełniać. Te muzeum właśnie przywraca tą pamięć, tą prawdę historyczną dla mnie również, a szczególnie powinna przypominać młodym pokoleniom, żeby się nie wstydzili przyznać, że są Polakami, że warto dla ojczyzny, dla Polski żyć, pracować, budować silną, suwerenną, niezależną Polskę.
Znajdujemy się na terenie byłego aresztu śledczego w Ostrołęce, a dokładnie w wieżyczce strażniczej, skąd mamy doskonały widok na kompleks byłych budynków aresztu śledczego, aresztu, który został otwarty w Ostrołęce w 1903 roku, a więc jeszcze w okresie carskim. Pierwszą odnotowaną ucieczkę z aresztu śledczego w Ostrołęce mamy już w 1906 roku, a więc niespełna 3 lata po oddaniu do użytku tego obiektu. Przetrzymywana tutaj grupa bojowników PPS-u została uwolniona przez swoich współtowarzyszy w lipcu 1906 roku. Akcja ta została przeprowadzona wręcz niemal w filmowy sposób, za pomocą sznurowych drabinek. Koledzy przetrzymywanych tutaj współtowarzyszy przedostali się przez mur, obezwładnili naczelnika, obezwładnili strażników, po czym uwolnili kolegów z cel głównego obiektu i główną bramą opuścili teren aresztu śledczego. Ciekawostką tej historii jest fakt, że 2 miesiące wcześniej teren powiatu ostrołęckiego wizytowany był przez późniejszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego, który zbierał informacje na temat działalności grup PPS-u na tym terenie. Wydaje nam się, że bez jego inicjatywy lub bez jego akceptacji planu ta akcja nie miałaby miejsca. Takich akcji było znacznie więcej. Jako że obiekt cały czas służył do przetrzymywania tutaj Polaków, również w późniejszym okresie, w okresie okupacji niemieckiej, odnotowanych mamy co najmniej 3 tego typu ucieczki, kiedy przetrzymywani tutaj Polacy, wykorzystując moment nieuwagi strażników, zabierali im klucze, uwalniali się z cel, obezwładniali kolejnych niemieckich strażników i główną bramą opuszczali teren obiektu. Kolejną taką ucieczkę mamy również odnotowaną w okresie stalinowskim, w okresie komunistycznym. Lata 50. Przetrzymywany tutaj młodociany więzień polityczny wykorzystuje moment nieuwagi strażników, I po przeskoczeniu przez mur ucieka z tego obiektu. Nie uciekł wprawdzie daleko, gdyż dobiegł do rzeki Narew, której nie był w stanie przekroczyć. Tam został schwytany. Według relacji, według informacji posiadanych na chwilę obecną, został tutaj z powrotem przywleczony, co świadczyłoby o niezwykle brutalnym skatowaniu już na miejscu po złapaniu tego młodocianego człowieka, ucznia jednej z naszych ostrołęckich szkół, Alfreda Markowskiego. Ciekawostką jest fakt, że po ucieczce właśnie tego młodocianego więźnia politycznego te mury zostały podniesione do góry, by uniknąć na przyszłość kolejnych takich sytuacji. Żeby przybliżyć nieco historię naszej ojczyzny, zwłaszcza tą historię najnowszą, rozpoczęliśmy projekt przedstawienia obrazkowego za pośrednictwem formy, jaką są murale, przedstawić tą historię Polski, jej tragiczne początki i jak również początek historii tak naprawdę żołnierzy wyklętych. Żołnierze wyklęci to nie jest historia zaczynająca się w 1944 roku, ale to już w 1939 roku, kiedy przyszła ta tragiczna, wieloletnia noc zniewolenia narodu polskiego, pakt Ribbentrop-Mołotow, agresja niemiecko-sowiecka na Polskę. To tutaj już ci pierwsi żołnierze, którzy postanowili bronić ojczyzny w 1939 roku, rozpoczęli swój bój, który dla niektórych, tak jak w przypadku Józefa Franczaka Lalka, zakończył się w październiku 1963 roku śmiercią z bronią w ręku. Drugi z murali odnosi się do historii pierwszej konspiracji antysowieckiej lat 1939-1941, historii, o której jeszcze do niedawna nie można było mówić, i z nazwisk uczestników tej konspiracji stworzona została postać podpułkownika Jerzego Dąbrowskiego, pseudonim Łupaszka, pierwowzoru późniejszego wielkiego dowódcy 5. Brygady Wileńskiej Zygmunta Szendzielarza Łupaszki. Trzeci z murali odnosi się już bezpośrednio do wywózek Polaków, do deportacji Polaków na wschód, na Syberię, Kazachstan. Mapa Związku Sowieckiego usiana jest wieloma, wieloma miejscami zsyłek. Do dziś tak naprawdę nie do końca ustalonej liczby ludzi, nie do końca ustalonej liczby ofiar tego systemu. Tych murali na terenie naszego kompleksu będzie 15.
Kolejną ścianę wypełni historia, która wszystkim jest znana, mordów w Katyniu, mordów w Miednoje. To będzie symbol odnoszący się do tych żołnierzy i poprzez historię tych murali będziemy chcieli przejść również do żołnierzy wyklętych, do okresu komunistycznego, do ich walki o niepodległą Polskę. Znajdujemy się na pierwszym piętrze głównego budynku byłego aresztu śledczego w Ostrołęce, więzienia, w którym w latach 1945-1956 przetrzymywano co najmniej kilkuset żołnierzy podziemia antykomunistycznego. O skali zaangażowania lokalnego społeczeństwa w działalność podziemia antykomunistycznego na tym terenie niech świadczą słowa szefa Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Ostrołęce, Stanisława Wasilewskiego vel Stefana Koca. Amerykanie pomylili się, zrzucając bombę atomową na Hiroshimę, bo powinni ją byli zrzucić na Ostrołękę. Historia tego obiektu to niezwykle dramatyczne losy wielu podostrołęckich rodzin, między innymi rodziny Wojszów. Szczepan Wojsz zamordowany został w Warszawie. Stanisław Wojsz, jego brat, zamordowany został na terenie tego obiektu. Po ich śmierci aresztowano siostrę Mariannę, która została oskarżona o współpracę z bandytami, bo mając takich braci nie mogło być inaczej. Prawdopodobnie w jednej z tych cel w tym obiekcie jedną z form represji stosowaną wobec Marianny było zamykanie na noc w celi z powieszonymi współwięźniami.
Protokół wykonania kary śmierci. Ostrołęka dnia 12 czerwca 1950 roku. Oficer śledczy Wojskowej Prokuratury Rejonowej w Warszawie, kapitan Kretowicz Karol w wykonaniu prawomocnego wyroku Wojskowego Sądu Rejonowego w Warszawie z dnia 25 marca 1950 roku. Za pośrednictwem dowódcy plutonu egzekucyjnego po odczytaniu sentencji wyroku skazanemu Wojsza Stanisławowi, synowi Wincentego i Marii z domu Kołakowska, zarządził wykonanie powyższego wyroku przez rozstrzelanie.
Zgon o godzinie 3:24 został stwierdzony przez lekarza.
Słuchaj tych głosów, bo po to szczęśliwie ocalon został w tragicznej potrzebie, byś chleb powszedni łamał sprawiedliwiej i żył za tamtych i za siebie lepiej. Niewiele wiem, jak ty zapewne. Rzeka przepływa miastem moim, a nad nią z brązu postać stoi. I domy z prawej, domy z lewej, w których o twarzach nam podobnych w pościelach leżą, oczy mrużą ludzie znużeni jak obłoki, w sen zapatrzeni, niby w lustro. Są światy dwaj, znasz je także, wystarczy rzęsą oczy przykryć, a widać tło błękitne, gwiazdę wysoko na nim, ruch zieleni nad tajemniczym ptaków krzykiem. Jedna jest ziemia, która niesie ciebie i mnie, i jedna młodość, w niej nauczony lęku pięści wzniosłem krnąbrne ponad głową i w szczęk żelaza zasłuchany mijałem dzień po dniu jak krzyże. Jak ty podniesiesz na mnie kamień lub rzucisz z wzgardą ziemi grudę.
Całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie.
Na miłość moją niepotrzebną, bowiem stawały nad epoką, której imiona dajesz teraz. Olbrzymia śmierć i przerażenie. Nie żebym uląkł się lub płakał, nie żebym czekał już skazany na trwałość kruchą, szukam w gwiazdach zarysu Twego między nami. Jak dłonie dwie złączone są, pamięci nasze i miłości, a jeden tylko wspólny dom, który nade mną w Tobie rośnie. Pisze, jak grabarz dół wybiera, na ciała bezruch dłoni rozpacz i słowo małe staje nieraz jak krzyż lub wieniec, jeśli zostać danemu będzie. Ręka twoja otworzy jej sercem spełni, a czas, co młodość ku jesieni przechyla twardo twarz, wywoła kamienną już i nocną wiecznie. A blisko mur omszały chroni spokoju tych, co dłoni wierząc i miłość mierząc ostrzem broni, upadli w piasek twarzą szczerą. Szyderczy krzyż imiona proste, ocienią chętnie jeszcze słychać bojowy marsz i bliski pocisk, co grobem był im i kołyską. Cokolwiek pieszczą dłonie Nasze. Niewierne jest czy liść, czy woda. Przecieka poprzez palce, twarz się odsuwa bliska w cienie gęste. I tak odsuwa się nam młodość i radość prosta, że jesteśmy. I tak odsuwa się nam młodość i radość prosta, że jesteśmy.
Jeśli zapomnę o nich, Ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie.
Pięciu żołnierzy odnalezionych w leśnej mogile w Łodziskach po latach zapomnienia pożegnaliśmy z należytym szacunkiem. Niestety wielu bohaterów wciąż czeka na odnalezienie i na naszą modlitwę. Zapalmy znicz na grobach poległych i zamordowanych, tych, którzy walczyli o wolną Polskę, bo jest to nasz wspólny obowiązek.
Ziemi i smucisz się i czoło kryjesz z rękoma w krzyż załamanymi. Jadasz, przybywaj tu, ożyjesz. W przestrzeń rzucimy wielkie słowa, tragiczną je ubierzem.